To ja, tato.
Wypierdalaj się.
To co, do zobaczenia za kilka lat, tak?
Jak poradzić sobie z lękiem przed własnym życiem? Lękiem przed bliskością z inną osobą? Jak rozwiązać trudne relacje? Ojciec-syn, matka-córka, rodzic-dziecko. Wydaje się, że taka relacja wpisana jest raz na zawsze. Jednak czy jest tak naprawdę? Bartek Konopka w swoim debiucie fabularnym próbuje zmierzyć się z tym arcytrudnym problemem. Lęk wysokości, bo taki tytuł nosi jego najnowsza produkcja, jest opowieścią o młodym reporterze telewizyjnym Tomku, który prowadzi bardzo poukładane życie. Jednak pewnego dnia dowiaduje się, że jego ojciec trafił do szpitala psychiatrycznego, a on jest jedyną osobą, która może mu pomóc. Tomek odstawia na bok karierę i rodzinę, by zająć się chorym na schizofrenię ojcem. Dopiero w konfrontacji z żywym chaosem i anarchią, która zewsząd go otacza, jego świat staje się pełniejszy i uczy się bliskości z innymi ludźmi. Bartek Konopka zaznacza, iż Lęk wysokości jest oparty na historii, którą zna ze swojego życia. Wspomina o tym, dlatego że wie z doświadczenia, że opowiadanie tego typu historii pomaga ludziom, którzy zamiatają je pod dywan. Dlatego też Konopka dedykował Lęk wysokości właśnie swojemu ojcu. Jeżeli chcesz coś opowiedzieć, szczególnie na debiut, i widzisz, że jedyna historia, która tak bardzo cię dotyczy i wywołuje bardzo ważne emocje, siedzi w twoim sercu, to powinieneś ją opowiedzieć, powiedział reżyser. Nawet jeżeli to jest trudna historia, powinieneś ją opowiedzieć. Film zapowiada się rewelacyjnie. Już teraz wiemy, że został owacyjnie przywitany na wielu festiwalach. Szczególną uwagę widzowie przykuwali do znakomitej gry aktorskiej obu panów. W roli Tomka zobaczymy Marcina Dorocińskiego, jednego z najbardziej utalentowanych aktorów młodego pokolenia, laureata nagrody za drugoplanową rolę w filmie Rewers, czy zdobywcę nagrody imienia Zbyszka Cybulskiego. Jego filmowym ojcem jest Krzysztof Stroiński, artysta o ogromnym dorobku filmowym i teatralnym, związany obecnie z Teatrem Powszechnym w Warszawie, twórca wybitnej kreacji w filmie Rysa Michała Rosy, za którą otrzymał między innymi Orła w kategorii Najlepsza główna rola męska w dwa tysiące dziewiątym roku. Jednak dla większości widzów pozostanie on w pamięci jako główny bohater serialu Daleko od szosy. No i oczywiście reżyser, nie można o nim zapomnieć. Mimo iż jest to jego debiut fabularny, to Bartka Konopkę poznaliśmy przy okazji nominowanego do Oscara dokumentu pod tytułem Królik po berlińsku. Co tu dużo mówić, znowu mu się udało. Stworzył film, który z wielkim entuzjazmem został przyjęty na festiwalu w Gdyni i zdobył nagrodę za najlepszy debiut roku. Wygląda na to, że powstał kolejny porządny polski film. Film, którego nie będziemy musieli się wstydzić, a co więcej, będziemy mogli się nim chwalić. Tymczasem zapraszam Was do kina, abyście osobiście przekonali się, czy film jest rzeczywiście tak dobry, jak mówią o nim krytycy. Szymon Maksymilian, zapraszam do kin.